dwudziestego dziewiątego marca, sobota i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. No i pora stanąć w prawdzie, z samym sobą, naprzeciwko Jezusa. Taka jest dzisiejsza Ewangelia. Jezus dzisiaj kieruje tą Ewangelię do konkretnej grupy ludzi. Mianowicie do em, ludzi przekonanych o swej sprawiedliwości i do tych, którzy gardzą innymi. Zanim odpowiesz sobie na pytanie, czy to Ewangelia dla ciebie, to się grubo zastanów i może najpierw posłuchaj. Bo być może nawet nieświadomie jesteś w tej grupie. Dzisiaj jest mowa o szeroko pojętej pokorze, której nam ludziom, szczególnie wierzącym, często brakuje. Świat jest przepełniony nie- nienawiścią, przepełniony złem i tym, e, tymi pokusami, tymi bożkami, które nas ciągle odciągają od samego Jezusa. I wiecie, to jest przykre, kiedy właśnie ludzie Kościoła najbardziej się w tym pogrążają. I dzisiaj jest mowa właśnie o nas, z trochę tej sfery, w której może my nawet czasem nie chcemy dostrzegać. Na pewno po tej Ewangelii możemy sobie poszukać odpowiedzi na pytanie, czy jestem pokorny, bo bez tego ciężko dostać się do Królestwa Niebieskiego. Dzisiaj Jezus przedstawia nam historię dwóch ludzi, którzy przyszli do świątyni się modlić, że przyszli do kościoła się modlić. Stanęli przed Bogiem, stanął faryzeusz i celnik. Jakby się wydawało, faryzeusz uczony, wypełniał przykazy, nakazy, przykazania, pewnie dawał różne takie ofiary. Wiedział co i jak. I z drugiej strony celnik, osoba grzeszna, która robi dużo złych rzeczy. I mamy przedstawione dwa obrazy modlitwy. Modlitwa faryzeusza brzmi trochę jak wiersz pochwalny na cześć jego samego. O tym, dlaczego Pan Bóg ma udzielić mu łask. Bo daje dziesięcinę, bo zrobił to i tamto, bo tyle razy się modli, bo tyle razy jest w kościele. Natomiast druga strona, strona grzesznika, stanął w oddali, bo wiedział, że nie jest godny. Bo powiedział: Panie, jeśli Twoje miłosierdzie jest tak wielkie, bądź dla mnie miłościwy, bądź dla mnie miłosierny. Jak myślicie, która osoba jest tą sprawiedliwą? No co wiemy z dzisiejszej Ewangelii? No właśnie to, że ta druga, że grzesznik będzie wyżej niż faryzeusz. Kochani, ta Ewangelia łączy nam się trochę z wczorajszą. Jeśli będziesz wywyższać się ponad bliźniego, jeśli nie będziesz spełniał tego przykazania, będziesz poniżona, będziesz niżej. I wiecie, można by było myśleć, no ale przecież ten faryzeusz to dawał dziesięcinę, trzymał jakieś posty, wypełniał przykazania. Tak, Ale w tych przykazaniach, każdego przykazania, każdego zalecenia, wszystko, co e, powinno nas przybliżyć do Boga, musi być oparte na miłości. Do nas samych, do Boga i do bliźniego. Kochani, bez tego to wszystko jest pustym frazesem, który my po prostu wypełniamy, jakiś czyn, jakieś coś, co w ogóle nic nam nie da. I ta Ewangelia właśnie nam o tym mówi. Zastanów się, którą postawę przyjmujesz. Czy szydzisz z innych, czy wywyższasz się nad nich, czy porównujesz się z innymi. Jezus kocha nas personalnie, kocha ciebie, kocha mnie. On stworzył nas po imieniu. Nie jesteśmy kolejnym miliardem ludzika. Jesteś ty, twoje imię. Jestem ja, Marta, dziecko Boże. On kocha mnie, On kocha ciebie. I musimy się skupić na tym, czy te rzeczy przyprowadzają nas do Niego, czy odciągają. Zadaj sobie to pytanie. Czas Wielkiego Postu jest czasem stawiania pytań i szukania odpowiedzi, robienia konkretnych kroków nawrócenia, kroków w stronę Jezusa. Niech ta Ewangelia będzie dla nas przestrogą przed życiem pełnym pychy, a pycha z nieba spycha, jak mi to zawsze powtarzali. Więc zastanów się i życzę i tobie, i sobie dużo pokory. Życzę wam również dobrego dnia. Trzymajcie się.